Siema, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku ciekawostek z Minecrafta. Więc już nie przedłużam, tylko przedstawiam wam te ciekawostki. Będę to robił na świecie super płaskim, więc tak. Pierwsza ciekawostka to to, że jeśli nazwiemy name taga Dinnerbone w ten sposób, Dinnerbone, i nazwiemy tym name tagiem jakiegokolwiek moba, to będzie on taki, no właśnie, taki do góry nogami, trochę dziwny. Yy, oj, nie. Druga ciekawostka jest taka, że na świecie płaskim bałwan nie zostawia, nie zostawia śniegu. Po prostu jak chodzi. A trzecia ciekawostka jest taka, że na szkle nie, nie można po prostu postawić, nie można postawić tego. Nie można postawić żadnych pochodni, bo po prostu się nie da. No więc myślę, że ten odcinek ciekawostek przypadł wam do gustu i że nie wiedzieliście, że nie wiedzieliście, o czym ja mówiłem, nie, nie znaliście tych ciekawostek, więc na razie i cześć.